Cebula to bardzo niedoceniane warzywo. Przez swoją stosunkowo niską cenę, nieprzyjemny zapach wydobywający się ust po spożyciu i niepochlebne określenia odnoszące się do niej typu Polaczek cebulaczek, stawiające cebulę w niekorzystnym kontekście, wydawać by się mogło, że nie jest to zbyt prestiżowe warzywo. W tym filmie przekonacie się jednak, że nic bardziej mylnego. Najbardziej polskie warzywo na horyzoncie, płyniemy. Cebulę zaczęto stosować w Chinach już 5000 lat przed Chrystusem. Starożytni Egipcjanie, biorąc pod uwagę kulisty kształt i pierścienie, uważali cebulę za symbol życia wiecznego i była używana w pochówkach zmarłych. Można ją spożywać na surowo, podsmażoną, upieczoną, jako dodatek do sałatek, sosów czy głównych dań. Słowem, jak tylko dusza zapragnie. Cebula pod wieloma względami bije na głowę konkurencję. Zacznijmy od tego, że jest to dobre źródło błonnika, w tym fruktanów, które odżywiają pożyteczne bakterie, co wpływa na prawidłowe funkcjonowanie okrężnicy i ogólnie jelit. A także witaminy C i witamin z grupy B, co wspomaga układ odpornościowy, produkcję kolagenu, naprawę tkanek, wchłanianie żelaza, produkcję erytrocytów itd., itd. Wyróżnia się m.in. cebulę żółtą, białą, czerwoną, zieloną, słodką oraz szalotkę. Jest bardzo mało kaloryczna, bo w jednej średniej cebuli znajduje się tylko 44 kalorie. Co by nie było, jest to w 89% woda. Jest ona również dobrym źródłem potasu, wapnia, żelaza, manganu, magnezu, fosforu, siarki czy kwercetyny, czyli przeciwutleniacza zwalczającego stany zapalne. Cebula obniża poziom cholesterolu, co może obniżać ryzyko chorób serca. Silne właściwości przeciwzapalne mogą również pomóc obniżyć ciśnienie krwi i chronić przed zakrzepami krwi. Ponadto prawdopodobnie ma ona właściwości przeciwnowotworowe, zwłaszcza jeśli chodzi o raka żołądka czy jelita grubego. Regularne spożywanie cebuli pomaga przy kontrolowaniu prawidłowego poziomu cukru we krwi, co jest ważne szczególnie dla osób z cukrzycą i ze stanem przedcukrzycowym. Badania przeprowadzone na zwierzętach dowiodły, iż cebula może chronić przed uszkodzeniem kości, a nawet zwiększać masę kostną. Warto więc, by znalazła honorowe miejsce w diecie osób borykających się z osteoporozą i tych ze zwiększonym ryzykiem redukcji masy kostnej, np. kobiet po menopauzie. Stwierdzono, że błonnik cebuli oligofruktoza zapobiega i leczy różne typy biegunki. Fitochemikalia zawarte w cebuli mogą zmniejszyć ryzyko wrzodów żołądka i dwunastnicy. Cebula jest wypełniona składnikami odżywczymi wzmacniającymi odporność, takimi jak selen, związki siarki, cynk oraz witamina C. Ponadto jest jednym z najlepszych źródeł wspomnianej już kwercetyny, przeciwutleniacza, który ma również właściwości przeciwwirusowe. Syrop z cebuli babci na przeziębienie jest zatem bardzo dobrym naturalnym lekarstwem. Cebula jest, co by nie było, uważana za najsilniejszy naturalny antybiotyk, który może zwalczać zarówno infekcje wirusowe, jak i bakteryjne, przez co łagodzić objawy bólu gardła, a także pomagać w zwalczaniu chociażby trądziku.
Cebula zawiera związki siarki, które pomagają zwalczać śluz i sprzyjają wydalaniu śluzu z dróg oddechowych. Ponadto, zwalczając wolne rodniki, spowalnia ona starzenie się np. skóry. Cebula pomaga zmniejszać oparzenia, swędzenie i obrzęki spowodowane ukąszeniami owadów. Wystarczy przyłożyć plaster cebuli w miejsce ukąszenia. Może ona spowalniać utratę pamięci związaną z wiekiem. Badania sugerują, że przeciwutleniacze zawarte w cebuli wiążą się ze szkodliwymi toksynami w mózgu i wypłukują je z organizmu. Cebula pomaga też redukować bakterie powodujące próchnicę. Siarka w niej zawarta poprawia także kondycję soczewki oka i zmniejsza ryzyko jaskry, zwyrodnienia plamki żółtej i zaćmy. Mimo że można ją przyrządzić na różne sposoby, od zupy po smażenie, to chyba nikogo nie zdziwi fakt, że najzdrowsza jest na surowo. A dlaczego płaczemy, krojąc cebulę? Z pokrojonej cebuli wydziela się aminokwas zawierający siarkę. Powstaje lotny związek chemiczny o nazwie S-tlenek tiopropanolu. Gdy wraz z powietrzem dotrze on do naszych oczu i rozpuści się w pokrywającym ich powierzchnię płynie łzowym, powstaje m.in. kwas siarkowy, który podrażnia nasze oczy, na co reakcją są łzy. Mimo tych wszystkich zalet jedzenia cebuli odradza się je osobom ze schorzeniami przewodu pokarmowego, w tym z refluksem żołądkowym i zespołem jelita drażliwego. Cebuli nie poleca się także chorym na nerki oraz w przypadku niewydolności serca. Warzywo to jest bardzo szkodliwe m.in. dla psów i kotów. Amerykańskie badania wykazują, że właśnie to warzywo należy do najmniej skażonych środkami uprawy roślin. Średniowieczni medycy zalecali cebulę na bóle głowy, ugryzienia węży i na porost włosów. Największym producentem cebuli na świecie są Chiny, gdzie produkuje się prawie 20 milionów ton. Cebula pojawia się nawet w Biblii, gdzie wymieniona jest dwa razy. W Księdze Liczb z cytatu 11.5 dowiadujemy się, że Izraelici podczas ucieczki z Egiptu do ziemi obiecanej bardzo tęsknili za cebulą, której nie mieli na pustyni. Świadczy to, że była ona wówczas w Egipcie warzywem popularnym i lubianym. W starożytnej Grecji sportowcy jedli duże ilości cebuli. Wierzono, że wydatnie poprawia ona sprawność fizyczną. Gladiatorzy rzymscy przed walką na arenie nacierali mięśnie cebulą i oliwą. Robotnicy budujący piramidy Cheopsa otrzymywali za pracę m.in. cebulę. Dowodem na to są malowidła egipskie oraz teksty na grobowcach. Obecnie nie występuje już dziko rosnąca cebula. Aby pozbyć się nieprzyjemnego zapachu z ust po zjedzeniu cebuli, wystarczy spożyć świeżą pietruszkę. Największa cebula ważyła zatrważające 8,5 kg, podczas gdy średnia waży zaledwie 200 gramów. Dziękuję bardzo za obejrzenie i wysłuchanie materiału. Jeżeli się podobało, to wiecie, co robić. Do usłyszenia. Ahoj!
She had not been to.